Czy naprawdę nie ma już ratunku dla Daniela Martyniuka? Syn Zenka Martyniuka, króla disco polo, zamiast żyć w świetle sukcesów i rodzinnej miłości, coraz bardziej pogrąża się w chaosie. Każdy jego krok budzi emocje. Każdy wpis w sieci wywołuje burzę. Każdy skandal odbija się echem w całej Polsce. A fani pytają coraz głośniej, czy to już ostatni moment, by ocalić Daniela? Dziś opowiemy wam całą, wstrząsającą historię. Od dramatycznych słów jego matki, po szokujące nagrania i agresywne wpisy, które przerażają nawet jego najwierniejszych zwolenników. To materiał, którego długo nie zapomnicie. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Daniel Martyniuk przyszedł na świat w rodzinie, której wielu mogłoby pozazdrościć. Ojciec, Zenek Martyniuk, niekwestionowany król disco polo, majątek, sława, uwielbienie fanów. Ale życie Daniela potoczyło się zupełnie inaczej niż oczekiwano. Zamiast iść drogą kariery i sukcesu, Daniel coraz częściej pojawia się w mediach z powodu kłopotów z prawem, uzależnień i skandali. To historia człowieka, który, mając wszystko, wciąż pogrąża się w destrukcji. Rozpaczliwe wołanie matki. Największy dramat rozgrywa się jednak w domu Martyniuków. Matka Daniela, Danuta, w jednym z wywiadów wstrząsnęła opinią publiczną. Jej słowa były jak krzyk rozpaczy. On jest uzależniony. Proszę mi wierzyć. Próbowałam wszystkiego. Zapisałam go do ośrodków, opłaciłam zaliczki, błagałam, żeby się zgłosił. Nie chciał, nie podjął terapii, nie chce walczyć. Danuta przyznała, że z własnej kieszeni zapłaciła 6000 złotych zaliczki w jednym z ośrodków leczenia uzależnień. Ale Daniel nie stawił się na terapię. Pieniądze przepadły, a nadzieja gasła z każdym dniem. To był moment, w którym po raz pierwszy publicznie powiedziała, że Badia syn nie otrzyma już żadnego wsparcia finansowego od rodziny. To był bolesny krok, ale konieczny. Szokujące wyznanie Daniela. Daniel, zamiast przyjąć pomoc, zareagował w sposób, który zmroził wszystkich. Na swoim profilu opublikował wpis: To miała być gra. Reklamy ośrodków, fałszywe terapie, iluzja przemiany, a wy mieliście uwierzyć. Nie mam powodu kłamać, bo niszczę tylko siebie. To koniec. The end. Te słowa wywołały falę przerażenia. Brzmiały jak ostatnie zdanie człowieka, który nie widzi już żadnego ratunku. Fani i komentatorzy zaczęli pisać wprost: on błaga o pomoc, nawet jeśli sam tego nie rozumie. Ojcostwo, które miało zmienić wszystko. 15 czerwca 2025 roku Daniel został ojcem. Na świat przyszedł jego drugi syn, Florian. Wielu sądziło, że to będzie moment przełomowy. Że Daniel zrozumie, że teraz musi żyć inaczej, dla swojego dziecka. Ale rzeczywistość okazała się brutalna. Zamiast rodzinnych zdjęć i szczęścia, profil Daniela wypełniły dziwaczne nagrania, agresywne wpisy i obraźliwe komentarze. W jednym z filmów zapowiedział, że będzie bił modelki za obrażanie go. Tylko po to, aby zrobić na złość żonie. To nie były słowa szczęśliwego ojca, tylko człowieka, który szuka konfliktu i prowokuje kolejne skandale. Sopot. Miejsce, gdzie ośmieszył siebie i innych. Kulminacja przyszła podczas Top of the Top Sopot Festival. Zamiast cieszyć się muzyką i wielkimi nazwiskami, Daniel opublikował w sieci obraźliwy komentarz o występie Natalii Nykiel. Dziewczyna, szpilki, mikrofon, to nie muzyka, to parodia. Kora przewraca się w grobie. Pisał. Jego słowa wywołały falę oburzenia. Bo kto jak kto, ale syn muzyka powinien okazywać szacunek innym artystom. A on wybrał drwinę i pogardę. Ataki na dziennikarzy i kobiety. Na tym jednak nie koniec. W ciągu jednego dnia Daniel opublikował całą serię skandalicznych postów. Wulgarnie obrażał kobiety, publikował zdjęcia dziennikarki Martyny Rokity, szydząc z jej wyglądu i sugerując, że to ona będzie bohaterką jego książki. Do tego dodał groźby i niewybredne żarty. Komentarze fanów były jednoznaczne. On potrzebuje pomocy. Natychmiast. Historia Daniela Martyniuka to opowieść o człowieku, który, choć miał wszystkie szanse, wybrał drogę autodestrukcji. Syn króla disco polo zamiast błyszczeć, pogrąża się w skandalach, obraża innych i niszczy samego siebie. Jego matka bije na alarm.
Fani błagają o terapię, ale Daniel odpowiada tylko gniewem, drwiną i coraz większą agresją. I tutaj pojawia się pytanie. Czy naprawdę nie ma już ratunku dla Daniela Martyniuka? Czy jego życie skończy się tragedią, której wszyscy się boją? A wy jak te widzicie? Czy Daniel ma jeszcze szansę się podnieść? Czy ta historia zmierza ku dramatycznemu finałowi? Napiszcie swoje opinie w komentarzach. Będziemy je czytać i omawiać razem z wami. Nie zapomnijcie kliknąć subskrybuj i włączyć dzwoneczka, bo w kolejnych materiałach będziemy wracać do najgłośniejszych skandali i dramatów polskiego showbiznesu.
Nie zapomnij zasubskrybować.